Kolina Łoszewska, zapraszam na kolejne wydanie wiadomości telewizji KTK. Walne zgromadzenie członków spółdzielni mieszkaniowej Pionier w Kętrzynie już za nami. Więcej na ten temat w biuletynie spółdzielczym, którego emisja tuż po wydaniu wiadomości, moim i Państwa gościem był prezes zarządu Arkadiusz Książek. Walne Zgromadzenie członków Spółdzielni Mieszkaniowej Pionier już za nami. Jakie decyzje zapadły? Tak jak co roku, kiedy walne się odbywały, najważniejsze dla spółdzielni, czyli zatwierdzenie sprawozdań finansowych, tu zatwierdzaliśmy sprawozdania za rok 2019, 2020, 2021. Również zatwierdzane były sprawozdania zarządu z działalności spółdzielni za ten sam okres. Jak również zatwierdzane były uchwały o podziale nadwyżki bilansowej, czyli zysku spółdzielni, który w tymże czasie spółdzielnia pod rządami zarządu osiągnęła. A więc myślę, że wynik bardzo dobry, bo blisko 700 tysięcy złotych było do podziału. Mimo tak dużego wyniku dodatniego finansowego nie udzielono państwu absolutorium. Dlaczego tak się stało? Tak to prawda i powiem szczerze, decyzja jest dla nas niezrozumiała i wydaje się w kontekście tych właśnie dobrych wyników no nielogiczna, ale jest to decyzja członków, którzy E, przyszli na walne zgromadzenie, którzy zagłosowali albo udzielili pełnomocnictwa, bo również część osób była pełnomocnikami członków e, i podjęła taką decyzję. E, z pewnością jest to skutek e, szerzących się w ostatnim czasie e, nieprawd, półprawd, e, oszczerstw, kłamstw. Pełno było tego w internecie, w gazetkach. I to pewnie odniosło swój skutek. Sportowcy z bluber postanowili pożegnać lato, a wraz z nimi ich rolki, hulajnogi i deskorolki. W jaki sposób sportowcy mogą pożegnać lato? Oczywiście na sportowo. Dodatkowo miłośnicy rolek, deskorolek, hulajnóg i BMek w naturalnym środowisku czyli na skateparku. Jesteśmy na skateparku, bo kończą się wakacje. Dzisiaj e, robimy takie podsumowanie w, w tego co robiliśmy na wakacjach. Mamy dzisiaj w, w dyscypliny takie formalnie nieformalne w, w, z, i spotykamy się z formalnie nieformalnymi e, i to jest też w, w zeszłym roku i dwa lata temu też razem z Piotkiem Kronckiewiczem robiliśmy MFB czyli Mazury Freestyle Battle e, i w, to jest kontynuacja tego, tego przedsięwzięcia. Spotykają się tutaj i ci, którzy lubią BMX -y, i deskorolki, i hulajnogi, i również jazdę na rolkach, bo mamy takie obiekty fajne. Robiliśmy indywidualnie te poszczególne dyscypliny, robiliśmy zawody, a dzisiaj wszyscy razem jadą i, i, i bawią się na, na skateparku, podsumowując wakacje, a jednocześnie robimy bitwę o flagę. To jest taka, taka e, kolejna też edycja. E, robimy to albo 1 sierpnia, albo w okolicach 1 września, tak żeby troszeczkę też historii wpleść w, w, w te działania, które e, e, robimy dla formalnie nieformalnych e, i e, też jest to tak pokazanie, że oni walczą trochę inaczej niż ich koledzy w 1944 czy, czy w, ci, którzy gdzieś tam stawali do, do, do bitwy w, w roku 39. Tego dnia mogliśmy obserwować akrobacje z mini pojazdami w roli głównej. Na skateparku zakończenie lata świętowała wielka rodzina formalnie nieformalnych, których połączyła miłość do sportów ekstremalnych. Do końca września w Galerii Rast Art mogą Państwo oglądać malarską opowieść o Kętrzynie. To zwieńczenie pracy wielu artystów malujących Kentryszyn w wakacje. Wystawa w Galerii Rast Art to pokłosie pierwszego międzynarodowego pleneru malarskiego. Na wystawie możemy obejrzeć pracę studentów i profesorów z Wyższej Szkoły Informatyki Stosowanej i Zarządzania pod auspicjami Polskiej Akademii Nauk w Warszawie, Uniwersytetu Lipawskiego na Łotwie, Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego oraz lokalnych artystów. Malarska opowieść o Kętrzynie powstała z okazji 665-lecia naszego miasta. Jak wygląda Kętrzyn oczyma młodych artystów? Możecie Państwo to zobaczyć na tych pracach, które tutaj prezentujemy. A Są to różne wizje i różny kętrzyn, ale mam za każdym razem nadzieję, że taki, o którym Państwo myślicie, że mógłby zawisnąć u Was na ścianie. A więc kęczyn naprawdę artystyczny. Kęszyn, który warto zobaczyć i który warto podzielić. Narodowe czytanie to przepiękna tradycja, w którą włączają się mieszkańcy Kętrzyna, w tym roku Adam Mickiewicz i jego ballady i romanse, a dokładniej Świtezianka. Kiedy w 1822 roku w Wilnie ukazał się pierwszy tomik poezji Adama Mickiewicza, w którym znalazły się ballady i romanse, był on dosłownie rozchwytywany i z miejsca stał się manifestem polskiego romantyzmu. Z okazji dwustulecia ukazania się dzieła. Sejm ustanowił rok 2022 rokiem polskiego romantyzmu. Podczas Narodowego Czytania, zorganizowanego w Kętrzynie, mogliśmy wysłuchać 14 utworów w wykonaniu lokalnych samorządowców, młodzieży czy przedstawicieli organizacji pozarządowych. Nie bez znaczenia jest fakt, że to już 10 lat, od kiedy została zapoczątkowana idea Narodowego Czytania. Co więcej, pierwsza edycja odbyła się z okazji Dwustulecia II wojny polskiej i najazdu Napoleona na Rosję, wydarzeń, które zostały opisane w panu Tadeuszu Adama Mickiewicza. Łatwo się domyślić, że to właśnie dzieło otworzyło tradycję narodowego czytania. Absolutnie tradycja, bo od 2012, czyli to dziesiąte czytanie, również tradycja w Kętrzynie, bo miasto Kętrzyn i Miejska Biblioteka Publiczna od lat przyłącza się do narodowego czytania, podobnie w tym roku, a w tym roku czytamy ballady i romanse Adama Mickiewicza w związku z tym, że rok 2022 jest rokiem romantyzmu, no a bez ballad i romansów i bez Adama Mickiewicza no myślę, że nie byłoby romantyzmu. Dziś Yy, czytają z nami oczywiście yy, pan burmistrz, radni miejscy, przedstawiciele stowarzyszeń, które działają w naszym mieście. Słuchaj, dzieweczko, krzyknie śród zgiełku starzec i na lud zawoła. Ufajcie memu oku i szkiełku, nic tu nie widzę do koła. Duchy tworem gawiedzi, głupstwa wyważone kuźni, dziewczyna, duby smalone. Bredzi, a gmin rozumowi bluźnie. Król skinął palcem. Zaczęto igrzysto. Spadły w wrzeciądze. Ogromne lwisko zwolna się toczy, podnosi czoło, milczkiem obraca oczy wokoło i ziewy rozdarł straszliwie, i kudłę zatrząsł na brzywie i wyciągnął cielska brzemię i obalił się na ziemię. Największy kapitan wśród poetów, największy poeta wśród kapitanów, Franciszek Haber był gościem Miejskiej Biblioteki Publicznej w Kętrzynie. Franciszek Haber urodził się w Lwowie. Nazywany jest największym poetą wśród kapitanów i największym kapitanem wśród poetów. Nie bez przyczyny. Na statkach opłynął cały świat, a swoje myśli, przygody i przeżycia opisał w wielu tomikach wiersze. Będziemy mówić o życiu, o twórczości, o wędrówkach, to wszystko jakby się, o duchowych wędrówkach, bo to jakby się ma, w... nie, to nie kartezjusz, to jest właśnie taoistyczna formuła ciało i umysł to razem wzięte. Nie lubię opowiadać o morskiej opowieściach, bo to się żyje na morzu, to jest takie katarsis, człowiek wypływa, ląd znika i już jest pięknie, prawda, już się żyje tym. Co się lubi, jest kontakt z naturą bezpośredni, A przecież chociaż to środowisko nie jest naturalnym środowiskiem dla człowieka, tam się jeździmy yy, i siadamy na burtę, żeby pływać, bo to żeglarze niektórzy mówią, że oni jeżdżą po wodzie, jeździ, to można po lodzie też ślizgać się może bardziej. Także no, zobaczymy, no to jest taki most porozumienia. Ja bardzo lubię, jak zadają pytania, bo wtedy człowiek jakby. Te dygresje się rozszerzają, no, te wizje są inne, no to na tym to polega. Podczas spotkania z Franciszkiem Habrem mogliśmy usłyszeć o tym, jak wygląda życie na morzu, o podróżach wśród wystepek oceanu i pokorze, jaką musi przyjąć człowiek, gdy ściera się z rozgniewanym żywiołem. Jednak jak przyznaje rozmówca, żeglowanie to jego pasja. Ta adrenalina w wieku dorastania. To ja zacząłem żeglować jeszcze w ogólniaku, a więc w średniej szkole. No i tak mi to zostało. I były regaty, przecież przez wiele lat się ścigaliśmy. No a później już inaczej. Później przyszło morze, później przyszły żaglowce, no i to już inna bajka, prawda? Być może to kontakt z naturą wyzwolił w panu Franciszkę potrzebę tworzenia. Spod jego pióra wyszło ponad 2000 wierszy, które znajdziemy w 40 tomikach. Do tekstów jego piosenek wydano dwie płyty. Ponadto jest autorem scenariuszy, prozy poetyckiej i esejów, głównie kresowych. To już wszystko w dzisiejszym wydaniu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.